Słupsk, ulica Mickiewicza. No któż nie wie, gdzie ta ulica się znajduje? Ścisłe centrum naszego miasta. I właśnie tu zaprezentuję Państwu dzisiaj mieszkanie.
You know it's all in your head. Being sad doesn't make you smart. It seems your heart just needs a fresh start. High, high, higher than the rest.
Właśnie zobaczyliście prezentację na ulicy Mickiewicza, która przecina Wojska Polskiego. Stąd do wejścia do tego bloku jest zaledwie 50 metrów. Także jeżeli zainteresowała Cię ta oferta, zapraszam do kontaktu telefonicznego bądź bezpośrednio do naszego biura.
We can make it, we can take it easy.
Two separate time zones. Either way, we going all night long. Up late, smiling at your iPhone. I know the memes that I sent got you laughing up.